Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale. Na wstępie chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim osobom, które zdecydowały się na zakup wirtualnej kawy dla mojej skromnej osoby. I dzisiaj taki temat, który troszeczkę mm, niespodziewanie wjechał na kanał, a w zasadzie wleciał, a mianowicie kwestia polskich samolotów transportowych C sto trzydzieści Hercules. Jak zapewne Państwo wiecie, możliwe, że w momencie, kiedy nagrywam ten materiał, to już sprawa się wyjaśniła, natomiast w najbliższych dniach do Polski ma przylecieć pierwszy z nowych, w cudzysłowie, Herculesów pozyskanych przez Wojsko Polskie za sprawą ministra obrony narodowej Mariusza Błaszczaka, który podjął taką decyzję już jakiś czas temu. Kilka słów na temat tych maszyn chciałbym dzisiaj powiedzieć, no i generalnie podjąć próbę oceny całego tego zjawiska, jakim jest pozyskanie tych samolotów, które nie są wprawdzie nowe, ale na pewno bardzo nam się przydadzą. Polacy używają samolotów tego typu od dwa tysiące dziewiątego roku, kiedy to w ramach bezzwrotnej pożyczki na cele wojskowe, wynegocjowanej jeszcze w dwa tysiące czwartym roku przez rządy polski i amerykański, maszyny dostarczono do Polski etapami. Pierwsza wylądowała na lotnisku w Powidzu dwudziestego czwartego marca dwa tysiące dziewiątego roku, a ostatnia, dokładnie szósta maszyna z serii, dwudziestego drugiego sierpnia dwa tysiące dwunastego roku. Rząd amerykański w ramach funduszy Foreign Military Financing wyasygnował na ich modernizację w zakładach Lockheeda dziewięćdziesiąt osiem milionów dolarów. Samoloty mają służyć w polskich siłach powietrznych przez jakieś dwadzieścia lat, chociaż dwa z nich brały udział jeszcze w wojnie wietnamskiej, więc są to dosyć zaawansowane wiekowo samoloty. Herkulesy są na wyposażeniu trzydziestej trzeciej Bazy Lotnictwa Transportowego w Powidzu. Polskie maszyny mają być wykorzystywane do transportu ludzi, sprzętu, ewakuacji medycznej, akcji ratowniczych, niesienia pomocy humanitarnej w kraju i za granicą, a także do desantowania żołnierzy i ładunków. W czerwcu dwa tysiące siedemnastego roku polski Hercules po raz pierwszy wziął udział w europejskim zaawansowanym ćwiczeniu lotnictwa transportowego w Saragossie. czternastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Ministerstwo Obrony Narodowej poinformowało o podpisaniu umowy z rządem U S A dotyczącej może nie tyle zakupu, ile raczej pozyskania pięciu używanych samolotów transportowych C sto trzydzieści H Hercules, które mają uzupełnić dotychczas wykorzystywane samoloty C sto trzydzieści E. E, tutaj jedna drobna uwaga, te samoloty, które pozyskaliśmy, które wpadły w nasze ręce, są również maszynami starszymi, są również maszynami, które zostały zakonserwowane i teraz są rozkonserwowywane po kilku latach, kilku, kilkunastu latach stania na pustyni.
Pierwsza maszyna została właśnie do końca rozkonserwowana i przygotowana do lotu i w tym tygodniu, ja to nagrywam w piątek, ma dotrzeć do Polski. Zobaczymy, czy to się uda, chociaż mam tutaj drobne obawy, w jakim stanie ten samolot będzie i czy aby na pewno do nas w tym tygodniu dotrze, ale zobaczymy. No, miejmy nadzieję, że ja po prostu jestem tutaj przewrażliwiony. A zatem garść słów na temat maszyn, które Polska pozyskała w ramach tego procesu. Płacimy tylko za ich rozkonserwowanie, więc no one są dosyć tanio zdobyte. Są to maszyny, które nosiły w siłach powietrznych Stanów Zjednoczonych rejestrację osiemdziesiąt pięć zero trzydzieści pięć, osiemdziesiąt pięć zero trzydzieści sześć, osiemdziesiąt pięć zero trzydzieści siedem, osiemdziesiąt pięć zero zero trzydzieści osiem oraz osiemdziesiąt pięć zero zero trzydzieści dziewięć. Wszystkie zostały zamówione przez Departament Obrony Stanów Zjednoczonych w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym. Według informacji zostały wyprodukowane i dostarczone w osiemdziesiątym szóstym roku. Wszystkie były eksploatowane przez trzysta pięćdziesiątą siódmą Eskadrę Transportową stacjonującą w Maxwell w stanie Alabama. Co ciekawe, jest to jednostka rezerwowa, co może sugerować niepotwierdzone informacje o stosunkowo niskim nalocie przekazywanych maszyn. Pomimo tego Herculesy brały udział w działaniach wojennych na Bliskim Wschodzie w latach dziewięćdziesiątych, a także wspierały operacje na obszarze byłej Jugosławii. Zgodnie z dostępnymi informacjami cała piątka maszyn została wycofana w dwa tysiące siedemnastym roku i od tego czasu znajdowała się na pustyni w Tucson w stanie Arizona. Samolot, który do Polski ma przylecieć w tym tygodniu, to jest osiemdziesiąt pięć zero zero trzydzieści pięć i będzie skierowany bezpośrednio do zakładów wojskowych zakładów lotniczych numer dwa spółka akcyjna w Bydgoszczy, gdzie przejdzie przegląd strukturalny P D M. Stosowna umowa została zawarta pomiędzy Amerykanami a naszą, naszą stroną piętnastego czerwca bieżącego roku. Proces rozkonserwowania tego samolotu rozpoczął się w sierpniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Zgodnie z nieoficjalnymi informacjami miał trafić pod koniec tamtego roku do naszego kraju. Niestety na przeszkodzie stanęły czynniki techniczne oraz proceduralne. Prawdopodobnie obecnie trwają prace przy samolocie osiemdziesiąt pięć zero zero trzydzieści sześć, którego rozkonserwowanie zapoczątkowano w styczniu tego roku. Prace przy pozostałych trzech maszynach jeszcze się nie rozpoczęły. Pomimo tego podpułkownik Krzysztof Płatek, będący takim rzecznikiem prasowym Ministerstwa Obrony Narodowej, wskazuje, że istnieje możliwość dostawy wszystkich maszyn jeszcze przed deklarowanym w umowie terminem. No, tam podawano, że to będzie dosyć odległy z naszej perspektywy okres. Natomiast no ja tutaj mocno w to powątpiewam. Dotychczas, pomimo licznych prób, resort obrony nie poinformował, co dalej z trzydziestą trzecią bazą lotnictwa transportowego w Powidzu. Nieoficjalnie Herkulesy mają zastąpić eksploatowane obecnie C sto trzydzieści E, których resursy mają pozwolić na bezpieczne wykorzystywanie ich przez jeszcze piętnaście lat. Cała polska flota tych maszyn jest dosyć zaawansowana wiekowo, dlatego też będzie remontowana i przechodziła przeglądy w Bydgoszczy. Prawdopodobnie, takie są przecieki i takie są doniesienia z różnych źródeł, samoloty te nowe, które powoli będą do Polski docierały, mają zastąpić samoloty w wersji E, na co miało wskazywać chociażby to, że pierwsza maszyna, czyli Hercules C sto trzydzieści E o numerze piętnaście zero jeden, miał być poddany remontowi w tym roku, właściwie to przeglądowi w tym roku w Bydgoszczy i tylko on był początkowo wpisany na taki przegląd, pozostałe maszyny nie były wpisane. No cóż, no nie chcę tutaj ferować wyroków, natomiast wydaje mi się, że nie byłoby głupim pomysłem jednak wykorzystywanie tych starszych maszyn jeszcze przez dziesięć lat i tak jak niektórzy tutaj sugerowali w internecie, przejście do, wejście do programu budowy średniego transportowca w ramach europejskich tutaj różnych zasobów. Czy byłby to dobry pomysł? Wydaje mi się, że tak, bo byłaby szansa na pozyskanie stosunkowo nowych maszyn. Trzeba jednak powiedzieć, że również ta oferta, którą mamy od Amerykanów, nie jest zła, bo pozwala nam stosunkowo tanio pozyskać całkiem niezły sprzęt. Jednym słowem, no w tych pieniądzach, które płacimy za rozkonserwowanie tych samolotów, raczej byśmy nic nowego nie dostali. Pozostaje jedynie żałować, że dopiero teraz są podejmowane takie decyzje, że mamy teraz wydawać pieniądze na samoloty transportowe w sytuacji, kiedy bardziej będziemy musieli myśleć, powinniśmy przynajmniej myśleć bardziej o znalezieniu jakiegoś następcy dla samolotu Su dwadzieścia dwa, o rozwiązaniu problemu z migami dwadzieścia dziewięć, które niby mieliśmy przekazać Ukrainie, ale tak naprawdę ich nie przekażemy i dobrze, bo gdybyśmy je przekazali, no to to byłoby stopniowe rozbrajanie naszego lotnictwa i w zasadzie nic w zamian byśmy nie mieli poza taką satysfakcją, że one trafiły na Ukrainę, która teraz walczy z Rosją, którą my postrzegamy jako naszego największego sąsiada, który stanowi dla nas największe zagrożenie. Nie chcę mówić największego wroga, bo wydaje mi się, że jednak Takiej otwartej wrogości w stosunkach polsko-rosyjskich jeszcze nie ma i miejmy nadzieję, że do takiej otwartej wrogości nigdy nie dojdzie, bo jednak no, chyba lepiej mieć sąsiadów przyjaznych i dogadywać się z sąsiadami. No ale pożyjemy, zobaczymy. No, Rosja to zawsze było imperium, które chciało, żeby Polska pozostawała w jego strefie wpływów. Wychodziliśmy na tym bardzo różnie w historii, czasami lepiej, czasami gorzej. No ale zawsze to jest jednak sąsiad, za którym historycznie nie przepadamy. Tak czy inaczej, z mojej strony to tyle. Zachęcam Państwa do wspierania kanału, zachęcam Państwa do subskrybowania kanału, dodawania lajków, pisania komentarzy, a także do stawiania mi wirtualnej kawy. Tam w poprzednim filmie z serii Polskie Skrzydła lat dziewięćdziesiątych wymieniłem te osoby, które zafundowały mi taką kawę. Bardzo serdecznie jeszcze raz im dziękuję. No i zachęcam Państwa również do takich kroków, tym bardziej, że te pieniążki, które otrzymuję, nie przeznaczam tutaj na jakieś wygłupy, tylko przeznaczam na między innymi wyjazdy w celu pozyskania różnych nowych materiałów, które co jakiś czas będą się pojawiały na kanale. I jeszcze taka jedna drobna uwaga a propos tego filmu. On się już jakiś czas temu, <laughs> to znaczy kilka godzin temu pojawił, ale okazało się, że nie dograłem w jednym miejscu narracji. Ta narracja się jakoś tam nie załadowała, no teraz to już jest dopilnowane, także że teraz jest wszystko w porządku. Z mojej strony to tyle. Zapraszam do komentowania, subskrybowania, śledzenia kanału. Do zobaczenia, pozdrawiam, cześć.